Surrounded by Time. Polecam do słuchania w wolnej chwili. Za godzinę konkurs Kierunek GZM w Radiu Katowice. Znów 200 zł do wygrania. A teraz 7:40, czas na naszą poranną rozmowę. Zaprasza Łukasz Łaskawiec.
A w studiu Radia Katowice jest już poranny gość, rektor Uniwersytetu Śląskiego, profesor Ryszard Koziołek. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, uczelnie w całym województwie śląskim rozpoczęły już rekrutację na studia. Tak jest też na Uniwersytecie Śląskim, gdzie kandydaci mogą wybierać spośród ponad 80 kierunków. Czy wśród tych kierunków są jakieś nowości?
Nie, w tym roku po raz pierwszy od dawna nie oferujemy nowości. Wyszliśmy z założenia, że ponad 80 kierunków i co się przekłada na setki specjalności, jest wystarczającą ofertą, wśród której każdy kandydat może wybrać coś dla siebie. Dodajmy, że jako jedyny uniwersytet w regionie tę ofertę mamy najbogatszą.
Na razie kandydaci rejestrują się w systemie. Resztę formalności będą załatwiać dopiero po uzyskaniu wyników matura w przypadku kandydatów na studia drugiego stopnia po obronach. Czy już teraz może pan wskazać, które kierunki cieszą się największą popularnością i czy jest to stały trend, czy może zmienia się to z roku na rok?
Dodajmy, że ta rekrutacja stała się od jakiegoś czasu bardzo łatwa i wygodna dla kandydatów, bo nawet nie muszą donosić wyników matury. Te zostają w automatyczny sposób zassane, jak mówimy kolokwialnie, z baz danych okręgowych komisji. W związku z tym studenci wystarczy, że zarejestrują się przez internetowe konto. Natomiast jeśli chodzi o ranking kierunków, on się utrzymuje od dłuższego czasu na tym samym poziomie. Reżyseria obrazu filmowego, reżyseria w naszej szkole filmowej to są te kierunki, które cieszą się największą popularnością i ze względu na prestiżowy charakter tych studiów, ale też ze względu na ograniczoną liczbę miejsc, no bo to są studia elitarne, kosztowne, a więc nie pozwalają kształcić masowo. Psychologia, nie tylko ze względu na czas, w którym jesteśmy, gdzie wielu z nas pewnie potrzebuje wsparcia w swoich troskach i niepokojach, ale także za sprawą świeżo przebytej epidemii te potrzeby i te usługi stały się szczególnie szczególnie potrzebne. Natomiast psychologia przez lata dzierżyła prym pośród kierunków szczególnie chętnie wybieranych przez naszych kandydatów. Neofilologię, prawo, tak, to jest ta lista, ta top lista, która się utrzymuje przez lata.
Wspomniał pan o pandemii, za nami ponad 2 lata pandemii. Czy to oznacza, że te osoby, które powiedzmy 2 lata temu nie podjęły się studiów z uwagi na to, że obawiały się nauki zdalnej, teraz będą kandydowały i tych kandydatów będzie więcej?
Na pewno tak, to nie była bardzo liczna grupa, ale dochodziły do nas sygnały z różnych stron, że zresztą nie tylko na naszym uniwersytecie, ale także z całej Polski, że część kandydatów wstrzymała się z decyzją o rozpoczęciu studiów, nie chcąc studiować w ten sam sposób, czyli przed ekranem komputera, jak pracowała w szkole średniej. Ja rozumiem te dylematy. Wspaniale, że dzięki technologii udało się utrzymać ciągłość kształcenia na wszystkich poziomach, ale ten rodzaj kształcenia na pewno w istotny sposób zubaża ten proces edukacji. Ogromnie się cieszę, że znowu możemy studiować stacjonarnie.
Panie profesorze, uczelnia przyjmuje także studentów cudzoziemców, w tym Ukraińców. Planowane jest jakieś wsparcie dla tych osób? Jako obywatele państwa nienależącego do Unii Europejskiej muszą jednak ponosić koszty studiów.
Tak, ale te koszty są minimalne. My mamy taki program od wielu już lat, gdzie oferujemy darmowe miejsca dla studentów cudzoziemców spoza Unii Europejskiej i tym razem tych miejsc przygotowaliśmy więcej, szczególnie dla studentów z Ukrainy. To są miejsca darmowe. Ponadto ze względu między innymi na współpracę z metropolią oferujemy kształcenie w szkole językowej, czyli tym studentom, którzy nie posiadają wystarczających zdolności językowych, oferujemy semestr lub rok przygotowania do tego, aby mogli studiować tu niedaleko.
I to się odbywa przed rozpoczęciem studiów.
To się już odbywa, to już trwa. Myśmy właściwie 25 lutego, czyli dzień po rozpoczęciu wojny w Ukrainie, mieli gotowe fundamenty planu pomocowego nie tylko dla studentów, których mamy ponad 400 w uniwersytecie, a więc jest to całkiem spora liczba, biorąc pod uwagę położenie Katowic w stosunku do innych przygranicznych ośrodków, ale także prawie drugie tyle ich rodzin, uchodźców, którzy nie studiują, ale zaoferowaliśmy im miejsca w naszych akademikach w Cieszynie, w Ligocie. Tym też oferujemy pomoc, między innymi pomoc językową.
Porozmawiajmy teraz o szóstym Śląskim Festiwalu Nauki. Kilka dni temu ogłoszono bowiem datę tego wydarzenia. Wiemy, że odbędzie się w dniach od 3 do 5 grudnia. Pozostało zatem mniej niż pół roku, ale te przygotowania już trwają.
Tak, one trwają właściwie po zakończeniu poprzedniej edycji. Zwykle zaczynamy od bilansu poprzedniej edycji, no i zaczynamy układać program nowego. Jak Państwo być może pamiętają, poprzednia edycja z racji COVID-u odbyła się w plenerze. Udała się nadzwyczajnie, biorąc pod uwagę Trudny teren nad Rawą. Ale stwierdziliśmy, że kaprysy pogody w naszym regionie są zbyt poważne, żeby ryzykować plenerową imprezę o tej skali, bo powiedzmy, że to jest jedna z największych, kto wie, czy nie największa popularno-naukowa impreza w Polsce. I wracamy do Międzynarodowego Centrum Kongresowego. 3 grudnia inauguracja, właściwe dni 4 i 5 grudnia. Jeszcze więcej stanowisk, czyli setki pokazów, rozmów, ważnych gości. Będzie strefa węgla. Chcemy się zająć debatami, rozmowami i analizami dotyczącymi tego, co ukształtowało tożsamość regionu, jaka jest przyszłość tego paliwa.
To teraz gorący temat.
Och, bardzo gorący i kontekst wojny w Ukrainie nadał temu tematowi nowy, nowy wymiar.
Choć jeszcze chcę o jedną rzecz zapytać, bo chcę zapytać o obchody Europejskiego Miasta Nauki 2022, którym jest holenderska Lejda. W lipcu zaplanowano tam konferencję naukową Euroscience Open Forum, ale w tym samym czasie w Katowicach, czyli w mieście przygotowującym się do przejęcia tytułu Europejskiego Miasta Nauki w 2024 roku, za 2 lata, odbędzie się konferencja towarzysząca wydarzeniom właśnie w Niderlandach. Motywami przewodnimi konferencji w stolicy województwa mają być przekraczanie granic, nauka zaangażowania i odporne społeczeństwa. Co to oznacza, gdybyśmy mogli rozwinąć te zagadnienia?
Na początek. Europejskie Miasto Nauki to tytuł przyznawany co 2 lata jednemu z akademickich miast Europy. Po raz pierwszy nie tylko miasto środkowoeuropejskie, ale w ogóle nie tylko polskie, ale środkowoeuropejskie otrzymuje ten tytuł. Katowice dzierżą go w 2024 roku. Teraz Lejda. Konferencja w Lejdzie, która jest takim punktem kulminacyjnym roku obchodów, jest poświęcona głównemu tematowi, które miasto gospodarz wybiera jako kluczowe dla nauki, dla społeczeństwa, dla przyszłości. Miasto następne, czyli Katowice, bierze udział w tej konferencji ze swoim modułem, ze swoimi wystąpieniami, ze swoimi referatami, podłączone online do obrad głównych. Tu z Centrum Kongresowego znowu grupa naszych naukowców, zaproszonych gości z Polski i ze świata włączy się w program lejdeńskiej konferencji. Natomiast 16 lipca, a więc mniej więcej w tym samym czasie, w samej Lejdzie odbędzie się uroczyste przekazanie tytułu właśnie miastu. Mam nadzieję, że wspólnie z prezydentem Marcinem Krupą, z kolegami rektorami, rektorkami śląskich uczelni, katowickich uczelni, czyli Konsorcjum Miasto Nauki, będziemy na miejscu.
A już są jakieś plany na 2024 rok?
Całoroczny Wielki Śląski Międzynarodowy Festiwal Nauki.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem w Radiu Katowice był dziś rektor Uniwersytetu Śląskiego profesor Ryszard Koziołek.
Bardzo dziękuję.
Radio Katowice.